Dzisiaj nagrywam film o moim mundurze całym. To jest hełm, który nie ma dużo lat. On ma ze 30 lat. To jest hełm wzór 67. To jest kamizelka kuloodporna, która się nazywa Plate Carrier. Używa go Polska Siła Specjalna. To są spodnie w multicamie, jednak spodnie nie są takiego samego koloru jak bluza. Bluza jest w multicamie i są dziury do chłodzenia, jakby było za gorąco. Z maski Pegas youtuber mi zrobił system szybkiego zrzutu tej kamizelki, tak? I już nie mam jej. Jak zdjąłem kamizelkę, to tutaj mam taki pas, żeby mi spodnie nie spadały. Dlatego, że jakby mi spadały spodnie, to cały czas bym musiał je poprawiać. To jest kamizelka, której używa Polska Służba Specjalna. Tutaj są ładownice na granaty. W tej kamizelce ładownice na granaty akurat nie są w multicamie, tylko w WZ. Tutaj jest w WZ, to jest na magazynki. Tu się przypina kamizelkę, żeby ją tak przypiąć i tu z drugiej strony jest to samo, tylko że z tej strony jest łatwiej przypiąć niż z tej. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. To jest system MOLLE do przymontowania na przykład. To jest system MOLLE. W filmach pokazują, że to jest na naboje, a to nie jest na naboje. Na przykład tutaj przymontowuje się ładownicę na magazynki, ładownicę na granaty, ładownicę na magazynki się robi tak i już jest otworzona. Na granaty się odpina tak. W normalnej takiej kamizelce nie ma systemu, jak pociągnę za sznurek, to Normalnie nie ma takiego, tutaj jest sznurek, tylko zrobił taki system youtuber taki z kanału Maski Pegas. Tu jest dwie płyty zawsze tu są, takie odporne na uderzenia i takie odporne na naboje i tą odporną na naboje sprawdziłem, walnąłem ją długopisem i nic się nie stało. Już jest koniec filmu ze sznurkiem.